Wiecie co, ja tak na szybko dzisiaj rano na kanale gol kropka p l mieliśmy okazję podyskutować o tym, co się wydarzyło na zgrupowaniu reprezentacji, tak więc polecam. Można sobie obejrzeć tam ponad dwie godziny materiału, ale uznałem, że chociaż parę słów powiem jeszcze tutaj dla was na tym kanale, gdyż no ja naprawdę chciałem, próbowałem przez ostatni rok zmienić swoje nastawienie, nie być wiecznym malkontentem, yy, próbować tutaj jakby zrozumieć, dać szansę, yy, wskrzesić w sobie wszelkie możliwe pokłady wyrozumiałości, yy, nie wywierać presji, nie dołączać się do tego tłumu, yy, który po prostu będzie niezadowolony z każdej najmniejszej rzeczy. Dla tych, co śledzą ten kanał, mogą pamiętać, że gdy ogłoszono, że nowym selekcjonerem zostanie Michał Probierz, to byłem prawdopodobnie jednym z największych przeciwników tego pomysłu, bo nie dodawało mi się to w żaden sposób. Historia kariery trenerskiej Michała Probierza, jego jakieś wszelkie predyspozycje do tego, żeby tym selekcjonerem miał zostać, wydawały mi się wątpliwe. No ale z czasem po prostu sam siebie zacząłem chyba przekonywać, że może nie warto jest tutaj teraz przez całą kadencję być tym, który będzie cały czas krytykował i po prostu yy, bił pianę i tak dalej, i tak dalej. Próbowałem, naprawdę, ja chciałem. Chciałem, yy, i chciałem jak najbardziej możliwie wspierać tych piłkarzy, tę drużynę. Liczyłem na to, że po prostu jak dostaną trochę spokoju, yy, ciepła od kibiców, no to w jakiś sposób to odda nam. I naprawdę, śmiejcie się ze mnie, yy, może już wielu takich osób nie zostało, ale dla mnie ta reprezentacja naprawdę jest istotna. Od zawsze tak było, że cieszyłem się na mecze kadry i, yy, i przeżywałem to i łaknąłem jakiegokolwiek sukcesu. Do dziś wracam yy, z wielką taką nostalgią do roku dwa tysiące szesnastego, który przecież tak naprawdę nie był niczym wielkim, jak się nad tym zastanowić, bo na tym samym turnieju taka Walia, dajmy na to, doszła do półfinału, my odpadliśmy w ćwierćfinale, ale mimo wszystko były jakieś radosne momenty, był ten klimat wokół drużyny, vlogi, łączy nas piłka, były jakieś zwycięstwo pokarnych, coś, czego też nigdy nie doświadczyłem za mojego życia w kontekście polskiej reprezentacji.
Naprawdę chciałbym mieć jak najwięcej tego, tego typu emocji. Chciałbym się cieszyć z tego wszystkiego, ale o czym wspomniałem w tym programie, o którym wam mówiłem, w momencie, kiedy gramy u siebie na Stadionie Narodowym przed tłumem polskich kibiców ze Szkocją, która nie jest najmocniejszą drużyną w Europie i jasne, ma kilku niezłych piłkarzy, ale nie jest drużyną, której, przed którą powinniśmy czuć jakiś ogromny respekt. Kiedy gramy z nimi i remisujemy jeden do jednego w doliczonym czasie gry, mając piłkę na wysokości ich pola karnego, mogąc pokusić się o stworzenie sytuacji, która rozweseliłaby tysiące Polaków, no bo gdybyśmy pokusili się o taką sytuację, którą udałoby się w tym doliczonym czasie gry zamienić na gola i wygralibyśmy ten mecz, pomimo tego, że teoretycznie w tabeli to zwycięstwo jakoś nie zmieniałoby w ogóle naszej sytuacji w stosunku do remisu, no ale mimo wszystko no, fajnie jest wygrać, to nie? O to chodzi w sporcie, że radość dają zwycięstwa. E, większą niż remisy. I my w tej sytuacji postanawiamy wycofać piłkę do bramkarza, po czym ten bramkarz ją wybija na oślep, w konsekwencji czego nasi rywale przeprowadzają akcję, z której pada gol na dwa do jednego eee, dla nich. I wyrzuca nas to z tej dywizji A. No to we mnie coś pękło po raz kolejny. Ostatnio we mnie coś pękło po Mistrzostwach Świata chyba, po aferze premiowej. Odbudowywałem się. Yy, próbowałem, składałem to w sobie jakoś. Yy, na siłę odnajdowałem te pokłady optymizmu. Udało mi się to zrobić. Broniłem selekcjonera oraz tej drużyny po kolejnych zgrupowaniach. No i dostajesz w pysk po prostu. Bo to, co się właśnie wydarzyło, ta sytuacja z doliczonego czasu, porównałbym do, do dostania w pysk. I wychodzi po takim meczu nasz kapitan, który jest kapitanem pod nieobecność Roberta Lewandowskiego, Piotr Zieliński, i on mówi w wypowiedzi w mix zonie, że o co wam chodzi? Przecież równie dobrze mogliśmy wygrać sześć do trzech ten mecz. To są jego autentyczne słowa, sprawdźcie sobie. Mogliśmy wygrać cztery dwa, sześć trzy i inaczej byśmy rozmawiali.
I to jest kolejny strzał w pysk. W sensie, <laughs> człowieku, kurwa, no zlituj się. <laughs> Zlituj się nad nami. Dlaczego jeszcze mówisz takie rzeczy, no? Dlaczego jakby próbujesz nas przekonać, że nie mamy prawa po takim meczu przegranym w takiej sytuacji być chociaż, nie wiem, źli, niepocieszeni? Dlaczego wychodzisz i pieprzysz takie bzdury? To nie jest tak, że o wszystko bym obwiniał Michała Probierza, ale w niego ta wiara też mi uleciała i czujcie się wolni do tego, aby mnie wyśmiewać za te wcześniejsze vlogi, które nagrałem. Jak teraz o nich myślę, to no, tam było dużo chyba jednak oszukiwania samego siebie. No ale on też sprawia wrażenie osoby, która chyba nie wie już do końca, co robi. Jak obejrzycie sobie konferencję prasową po tym meczu, to można odnieść wrażenie, że na każde zadane przez jakiegokolwiek dziennikarza pytanie on nie odpowiada, tylko po prostu próbuje przez tę konferencję jakoś przebrnąć, yy, mówiąc rzeczy niezwiązane w ogóle z tematem. I no jednym z kluczowych moim zdaniem pytań na tej konferencji było to, nie pamiętam już teraz, przepraszam, który dziennikarz je zadał, ale to było pytanie zasadne, bo to było też coś, na czym ja opierałem wiarę w ten projekt. To znaczy tam dziennikarz zapytał, że no tutaj minął ten rok mniej więcej od pana zatrudnienia. Ja nie wiem dokładnie ile minęło, no ale powiedzmy, że mniej więcej ten rok. No i pan dokonał tutaj takiej poważnej selekcji, różnych piłkarzy pan powoływał, próbował różnych ustawień w obronie tutaj i chcielibyśmy uzyskać odpowiedź na pytanie, czy ten czas selekcji już minął, czy możemy się spodziewać, że ten rok, który pan miał, pozwolił panu na zbudowanie drużyny, która teraz będzie grała w tych eliminacjach do Mistrzostw Świata. No wiadomo, zawsze mogą być jakieś kosmetyczne poprawki, no ale taki był cel, żeby zbudować po prostu drużynę. Zbudować przez ten czas drużynę, która będzie drużyną, która nie będzie poligonem doświadczalnym. Że będziemy mieli drużynę i po prostu poza jakimiś tam modyfik- modyfikacjami związanymi, nie wiem, z kontuzjami, chociaż to też się nie do końca zgodzę, bo budowanie drużyny to nie jest kwestia budowania jedenastki, tylko kwestia zbudowania dwudziestu dwóch. Czyli piłkarz dany na każdą pozycję, jego zmiennik, ewentualnie jeszcze ktoś w zanadrzu. No i Michał Probierz tego nie potwierdził. To znaczy on powiedział, że no oczywiście nie odpowiedział konkretnie na pytanie, ale między wierszami można zrozumieć, że nie, że on nie zbudował drużyny. Że to nie jest tak, że on coś zbudował, że po prostu szukamy dalej, bo jedni piłkarze grają, drudzy nie i tu trzeba szukać dalej. Pytanie o to, o te jego różne eksperymenty w środku pola yy, właśnie ktoś w ten sposób zagadał, że no tutaj pan powoływał różnych piłkarzy i jakie ma pan przemyślenia, czego pan się nauczył. No nic, no trzeba dalej próbować, bo dalej w sumie nie wiemy, kto ma grać w tym środku pola. Ciężko, powiem wam. Ciężko mi coś więcej wam powiedzieć, bo ja jestem na ten moment po raz kolejny rozczarowany, ee, zrezygnowany. Znowu mi się nie chce w ogóle myśleć o tej reprezentacji. Nie wiem, czy tam pewnie trener nie zostanie zmieniony, chociaż kto wie, do następnego meczu kadry chyba co najmniej cztery miesiące, więc różne rzeczy mogą się wydarzyć. Myślę, że prezes P Z P N, jego różni dziwni otaczający go ludzie nie do końca kierują się dobrem tej drużyny i kibiców, podejmując te decyzje, tylko dobrem swoim, to znaczy, żeby oni trwali na stanowisku, nie żebyśmy my trwali przy tej drużynie z jakąkolwiek radością, więc jakakolwiek decyzja przez nich podejmowana będzie uwarunkowana tym, że będzie im się to opłacać czy nie, więc jeśli w którymś momencie przez te cztery miesiące dojdą do wniosku, że z jakiegoś powodu korzystnie będzie dla nich selekcjonera zmienić, to to zrobią. Ale czy to będzie spowodowane tym, że jakaś naszła ich refleksja? Nie wydaje mi się. Tak więc, no, ciężko jest być drużyną z kibicem polskiej reprezentacji. Naprawdę ciężko. Hmm. Ciężko też się zmusić do tego, żeby przestać nim być. Chociaż pewnie żyłoby się wtedy łatwiej. No, co mam wam więcej powiedzieć? Głupio mi trochę, że marudziłem na Lewandowskiego w różnych y, okresach funkcjonowania tej drużyny, bo teraz on jeszcze nie skończył kariery reprezentacyjnej, a ja już wiem, że trochę za nim tęsknię. Bo potencjał ofensywny, jaki mamy z przodu na ten moment, jest dramatyczny. Jeśli y, trio Piątek, Buksa i Świderski to jest najlepsze, co mamy, no to no to nie jest dobrze. A to jest najlepsze, co mamy. I nie ma w ogóle jakiegoś światełka w tunelu w tym temacie. Przykra sprawa. Mam zamiar zapomnieć o tej drużynie na te cztery miesiące. Nie wiem, czy w marcu coś wykrzesam z siebie optymistycznego. Nie chce mi się naprawdę już dłużej o tym dzisiaj gadać. Po prostu chciałem wrzucić cokolwiek i powiedzieć wam, że jak najbardziej możecie się śmiać z mojej naiwności i z mojej próby zakłamania rzeczywistości, z moich prób zakłamywania rzeczywistości, które miały miejsce w ostatnich nagraniach dotyczących kadry. Ja wiem, że tak było.
I nie oczekuję tutaj zrozumienia, <laughs> bo, bo z perspektywy czasu to jest śmieszne i yy, więcej twarzy bym zachował, jakbym po prostu brnął w to, co mówiłem na samym początku, czyli że ten wybór się nie broni. Ale no coś wstąpiło we mnie takiego, jakaś taka chęć, wiara, bezpodstawna wiara w jednorożca, który nie istnieje. Tam w świętego Mikołaja. Wizja Michała Probierza chyba okazała się być świętym Mikołajem po prostu. Coś fajnego, co, co może cię pokrzepić, a ostatecznie, no, jak sobie zdasz sprawę, że to była wszystko bzdura, to jest ci smutno i nie wiadomo, czy to pokrzepianie miało sens. Tyle ode mnie. Cóż, no jest jak jest.